Ok, w poprzednich odcinkach już omówiłem, skąd się bierze pochodna od arcus tangens x i arcus cotangens x i te inne, więc jest to tylko sprawiedliwie, jeżeli damy arcus sekancie i arcus kosekancie też głos w tej sprawie. I zobaczcie, droga do pochodnej będzie tutaj, system drogi będzie dokładnie taka sama. Mamy jakąś funkcję y równa się arcus secans x. I chcemy się pozbyć tego arcus sekansa. Jeżeli wrzucimy obie strony w sekansa, to wyleci i sekansa mogę różniczkować. Zobaczcie, wrzucimy tą stronę, to będzie sekans y i tą stronę, sekans arcus secans x, to się skraca i będziemy mieli sekans y równa się x. No i to mogę różniczkować. Ddx i pochodna od sekans x to będzie sekans x tangens x. Nie, napiszę w czerwonym. Dy dx i to równa się 1. Dokładnie tak. I jak zwykle chcę, żeby dy i dx pozostało same po tej stronie, więc dzielę obie strony przez sekans y tangens y. I tu też sekans y tangens y. I będziemy mieli dy dx równa się 1 przez sekans y tangens y. Fajnie. Dobra, dotąd doszliśmy. Sekansa tutaj mam. To jest bardzo fajne, bo to wszystko się toczy w świecie sekansa. Tutaj ale mam tangensa. Nie musimy się ale przejmować, ponieważ tangens i sekans to są najlepsze przyjaciele. Tworzą tożsamość. Zobaczcie. Sekans do kwadratu y to jest to samo jak tangens do kwadratu y plus 1. To jest do kwadratu. Ładniejszą dwójkę tu wsadzę. To jest tożsamość i chcemy mieć tangensa, więc przestawmy to tutaj trochę. Jeden tutaj ściągnę, to tu będę miał minus 1, czyli będę miał Tangens y równa się sekans do kwadratu y i minus 1. I ja nie chcę, żeby tangens był do kwadratu, czyli wrzucę tą stronę w pierwiastek. Dokładnie tak. Zobaczcie. Tą część wkładamy tu i będziemy znowu mieli sekansa. Czyli tu mamy, napiszę tu równo, 1 przez sekans y razy to, czyli pierwiastek sekans do kwadratu y minus 1. Pociągnę jeszcze tą kreskę tu trochę. Dobra. No to już mamy i teraz to jest tylko wsadzanie to, co sekans i sekans do kwadratu jest. Czyli 1 przez sekans y to jest x, czyli zapisuję tu x i to x jest wartość bezwzględna. I mamy pierwiastek i jeżeli sekans y jest x, to sekans do kwadratu y to będzie x do kwadratu, czyli tu mamy x do kwadratu minus 1. Proszę bardzo, to jest pochodna od arcus sekansa. Z tego się bierze. I no teraz spójrzmy, jak ta sprawa wygląda u arcus cosecansa. W zasadzie bardzo podobnie, czyli mamy jakąś funkcję y równa się arcus cosecans x. No i chcemy się pozbyć arcus cosecansa, czyli tak jak tutaj wrzuciliśmy do sekansa, tutaj wrzucimy obie strony w kosekansa, czyli dokładnie tak. Żegnamy te dwa i mamy cosekans y równa się x i to możemy różniczkować. Pochodna od kosekansa y to jest cosekans y i tutaj jest minus razy cotangens y i to będzie tu dy dx i to równa się pochodną x, to jest po prostu 1. Fajnie, mamy to. Chcemy tutaj też, tak samo jak tam, żeby dy i dx zostało po jednej stronie, czyli dy dx i to równa się, przedzielimy obie strony tutaj przez minus cosecans y, cotangens y. Tu oczywiście też minus cosecans y, cotangens y. Może to jest za mało, żeby to widać, ale to jest tylko to, nie dzielę tylko przez to. I będziemy tu mieli, napiszę to trochę niżej, troszeczkę.
Troszeczkę za małe litery będą. Tu mamy dy dx równa się 1 przez, albo wiecie co? Minusik dam już tutaj, tak, przed ułamek i będę miał cosekans y, cotangens y. Dokładnie tak. No i teraz musimy sprawdzić w tożsamościach, jak wygląda relacja między kosekansem i kotangencem. To też są najlepsze przyjaciele. Zobaczcie. Kosekans do kwadratu y jest to samo jak kotangens do kwadratu y plus 1. Co chcemy mieć? Kosekansa mamy i to się toczy w świecie kosekansa, więc to jest ok. Mamy ale kotangensa. Nie chcę kotangensa, więc przestawmy to, żebyśmy mieli to, żebyśmy mogli tutaj mieć kosekansa. Czyli będziemy tu mieli cotangens y. Jedynkę dam na tą stronę, to będę miał cosekans do kwadratu y minus 1. No i oczywiście tego kwadratu nie chcę mieć, więc wrzucę tą stronę w pierwiastek. Wtedy będziemy mieli, jak to teraz włożymy tu, minus 1 przez cosekans y razy pierwiastek cosekans do kwadratu y minus 1. Albo mógłbym to w czerwonym napisać. Napiszę to czerwonym kolorem. Pierwiastek cosekans do kwadratu y minus 1. Dokładnie tak. Pociągniemy to jeszcze kawałek. To się równa minus 1 przez. Co jest cosekans y? Jest x. I też będzie wartość bezwzględna. Czyli mamy tu x i dam te dwa kreski. I teraz mamy pierwiastek. Troszeczkę muszę się tu wcisnąć. Cosekans y do kwadratu to wszystko. To jest po prostu x do kwadratu, czyli x do kwadratu i minus 1 zostaje. I to jest odpowiedź do arcus kosekansa. To jest droga do tej pochodną, nie wiem. To jest droga do tamtego i no, mam nadzieję, że to trochę coś wyjaśnia, że ma to jakiś sens i na razie.